Postanowienia noworoczne to temat, który zawsze powraca wraz z nowym rokiem. Dla niektórych z nas jest to skuteczna motywacja, inni wolą regularnie dążyć do swoich celów. Zapytaliśmy Małopolan, co myślą na ten temat i jakie mają postanowienia na dwa tysiące dwudziesty rok.
Zacząć z powrotem jeździć autem.
Chyba najważniejsze, żeby zdać studia <laughs> i tyle.
Zdać wszystko w pierwszych terminach w sesji letniej um, i mieć udane wakacje, znaleźć pewnie jakieś praktyki czy staż w jakimś placówce publicznej, może tutaj, może w Krakowie.
Żeby zostać na stare lata doktorem. I życzyłem sobie, żebym miał tyle poweru, żeby miał tyle siły, a także chęci i weny twórczej, żeby to w tym dwa tysiące dwudziestym roku się spełniło.
Oduczenie się słodzić, czyli wystrzeganie się cukru.
Kolejna książka poetycka, także prozatorska, jest już prawie w dziewięćdziesięciu procentach, więc to są takie postanowienia, które są realizowane.
Nie chorować, bo <laughs> bardzo dużo chorowałam, długo nie chorować, przestać palić.
No chyba zdrowie najważniejsze.
Ogólnie chciałabym o siebie zadbać, ale to jest normalne, to nie jest, że nowy rok.
No nie żadna specjalna data, życie można zmienić w dowolnym miesiącu swojego czasu.
Poznaliśmy już postanowienia noworoczne Małopolan. A czego życzą im władze marszałkowskie?
Wszystkim Małopolanom, bez względu na to, skąd pochodzą, czy to duża miejscowość, czy mała wieś, bez względu na to, w czym się zajmują, chciałbym życzyć wspaniałego roku dwa tysiące dwudziestego, by spełniły się życzenia, byśmy po prostu mieli także okazję zmienić Małopolskę wokół siebie. Życzyłem wszystkiego, co najlepsze, z nadzieją także, że poprawi nam się powietrze, że te kwestie środowiskowe będą coraz poważniej traktowane przez i mieszkańców, i samorządy, ale dzięki naszej pracy, nas wszystkich, bo przecież zmiana środowi-, walka o środowisko zacznie się od naszych podstaw, nas, mieszkańców Małopolski. Życzę, abyśmy się nie bali tej zmiany, abyśmy chcieli ten pierwszy krok w walce o środowisko wykonać. Niech dwa tysiące dwudziesty rok będzie rokiem zmian, przemian, niech będzie zielony, ale niech będzie po prostu rokiem szczęśliwych, zadowolonych, zdrowych Małopolan. Wszystkiego dobrego.